Tym razem tutaj jesteśmy od spodu. Troszeczkę inna robota. Ale tutaj tak. No zbliża się zima, czyli wiadomo, sól, wilgoć ciągle będzie. A bus tutaj, no bus jak to bus, LTki. One lubią sobie troszeczkę podrdzewieć. No i wypadałoby to jakoś tutaj zabezpieczyć. Ja tutaj troszeczkę spawałem te progi tutaj. Tutaj nie, z drugiej strony chyba będzie widać. Tutaj o tutaj widać będzie. No widać, że były wstawki robione. No ale to już było ze 3 albo 4 lata temu, więc już tutaj ta warstwa konserwacji jest raczej do powtórzenia. Uda mi się wziąć. I to było wszystko robione tak, że w progi w środek, na zewnątrz szedł baranek i na baranek szedł tutaj bezbarwny. To było oczywiście wszystko ładnie oczyszczone. Teraz to tutaj jest wszystko w piasku mega. Ale widać, że o, ten baranek po prostu odpada. Wszystko płatami odpada. Także ja już barankiem więcej takich rzeczy robić nie będę. Bo to tutaj strata czasu jest troszeczkę. Jak to wszystko odpada i zamówiłem sobie, o tutaj jest wszystko. Wszędzie odpada to. Nie wiem dlaczego. Wydało mi się, że miałem dobrze przygotowane. Baranek też nie był jakiejś tam zwykłej firmy, znaczy zwykłej. Chyba baranek był taki niby trochę lepsiejszy nawet brany. No ale widać. Także tak to jest. Więc ja chyba jednak nie chciałem tego myć. Myślałem, że nie będzie tyle tutaj tej ziemi, ale chyba muszę jechać na myjnię jednak i to wszystko wymyć tutaj od spodu. Bo to nie jest robota, bo tutaj o wszystko, no wszystko odpada, o. <clears throat> Ale dobra, także jadę to umyć. I co? Wtedy trzeba wziąć szlifierkę, szczotki i wszystko spróbować. Wszystko spróbować oczyścić. W pierwszej kolejności tutaj jeszcze przed wjechaniem to trzeba odkręcić te płaty boczne. A po co te płaty? A no po to, bo jak je odkręcimy, to wtedy mamy eleganckie dojście do progu, żeby wszędzie, wszędzie fajnie zakonserwować. No, już odkręciłem te boki wszystkie. Tutaj, no tutaj na razie za dużo nie widać, ale widać historię auta, gdzie tutaj było łatane. Ten tutaj nie wygląda, żeby gdzieś tutaj był.
Ani tu, ani tu. Tu jedynie ta czarna ściana jest od tego. Kiedyś wydech był skierowany troszkę w próg i to przez próg tutaj ta sadza przyszła. No i co? Tam nie wiem, czy będzie widać, ale... No, umyłem podwozie i zobaczcie, ile baranka tego odpadło. Ten baranek to się tutaj prawie że nic nie trzyma. Tutaj tak samo. <clears throat> Tyle dobrze, że ja to miałem wszystko, jak widać tutaj, o, pod spodem mamy epoksyd. I ten epoksyd to nam przytrzyma, bo to było właśnie dawane epoksyd. To było dawane epoksyd, na to baranek i na to bezbarwne wszystko poszedł. No ale tak o, tu są takie lekkie wypryski rdzy, to wszystko trzeba by jakoś chociaż z grubsza pooczyszczać. I zobaczcie, co tu jest. Nie wiem, skąd tyle tego tu się nabrało. Zawsze te płyty tu były. Nic do ciebie. Nie, albo myszy to wzięła, albo co. Ale zobaczcie sami, o. No, sytuacja wygląda tak. Zdjąłem tą podłogę. Odkurzyłem tutaj trochę. Cały odkurzacz syfu, wiaderko i jeszcze troszeczkę jest. Ale ogólnie tragedii nie ma. Fajnie, że tutaj się wszystko jeszcze trzyma. Tutaj tylko to wezmę szczotką drucianą, przejadę, gdzie rdza, to troszeczkę papierem ściernym i będzie. Jak nam pakowali wózkiem widłowym, to no to tam wjechał, no niestety. Ten tutaj jest fajny. No i tutaj mamy już pod tym podestem. Tu to było też wszystko tym woskiem, fluidolem zrobione. No i nawet to <clears throat> tutaj nam coś zabezpieczyło, bo tak jak pamiętam, to tutaj było troszeczkę rdzy na tych śrubkach. <clears throat> Ja miałem tutaj między ten podest, a tutaj ten metal dany takiej papierowej taśmy, że wiadomo, nie było przejścia. <clears throat> No i tak jak tu w sumie taka lekka korozja była, miałem to tak zapsikane, no to tak jest. Także coś to tam jednak daje, nawet na jakąś korozję. Przyszło tutaj wszystkie potrzebne rzeczy do konserwacji, tak mi się wydaje. Tutaj do profili zamkniętych APP F400 i tutaj do konserwacji podwozia, preparat woskowy do zabezpieczenia podwozia. Wziąłem sobie 4 z Forscha L259 i jeden właśnie z tego APP. Zobaczymy. No, także i jeszcze tutaj taka mała buteleczka Forsch L237, to jest jakby taki neutralizator rdzy. No, także tak to jest i mam nadzieję, że to mi wystarczy.
No teraz się wziąłem tutaj za ten tylny pas, to odkręciłem. Sam zderzak trzyma się jakby na zatrzaskach. A tutaj mamy tutaj jedną śrubkę i na dole tu druga. Ale nie o tym. Tutaj, mimo że była ta plastikowa listwa, to niestety tu ktoś to kiedyś przyspawał i nie da się tej dziury zatkać. Nie da się tej dziury zatkać. I zobaczcie, ile ziemi wysypałem. A to tylko to, co spadło na deski. Teraz tutaj wewnątrz już jakoś to tam wygląda, o, widać, tam widać wosk. Także swoją rolę spełnia. Ja to miałem wyczyszczone przed tym woskiem oczywiście na zero. I to też już jest w miarę rozsądnie. Widać spód. No, mam tu już wstępnie poczyszczone z wierzchu. Wewnątrz też mam wszystko osuszone już. No, także udało mi się tu we wszystkich progach. No i to widać, o, wszędzie jest gruba warstwa wosku. W każdym otworze w progu tak jest. Tutaj wydłubałem taką gąbkę i też wszędzie napchałem towaru. W podłużnice to są chyba bodajże albo rama też. Aż tutaj dotąd. W tamte otworki, co są dalej, to po prostu odwrócę sobie busem, bo tu już mi się kanał kończy. No i z tej strony tak samo, wszędzie napchane. Towaru aż wszędzie leciało. Tutaj też. Nad zbiornikiem mamy też otworek. I tutaj nad osłoną termiczną wydechu też. Też wtedy tu w te wszystkie poprzeczki, jak nie ma z tej strony otworku, no to mamy z drugiej strony. Z tej nie ma, no to z drugiej strony jest otworek. O. Ogólnie wszędzie są otworki, fajnie do konserwacji. Jak my spod dołu, tu mamy tutaj o z boku. Tu też mamy z boku. No i wszędzie idzie dojść. Wężyk jest dosyć długi, ma gdzieś pół metra, więc dochodzimy tutaj do amortyzatora. Ła. I wtedy z drugiej strony do amortyzatora tym otworkiem dochodzimy. Przez te duże otwory fajnie też wszędzie szło tam na dole napchać tego. Nie wiem, czy to będzie tam widać, myślę, że mi kamera wpadła. No, wszędzie tutaj. Tutaj też. No i tu od spodu.
Z drugiej strony możemy sobie też fajnie napchać, ale to jak będę już drzwi robił przez te otworki i od góry mamy też otworki. No, także fajnie. Tam też chyba widać nawet będzie, że jest towaru. No, także wszystko jest zabezpieczone. Najgorsze jest to, że tu będzie widać, o, tutaj mi się załamał wężyk, w tym wystrzeliło, prosto w twarz mi też strzeliło. Mam całą twarz w tym wosku zakonserwowane. No i paka tak wygląda, wszystko luźne. Jakieś rdzy zostały zerwane szczotką drucianą na szlifierce. I teraz poprzykręcałem takie gumy tu dookoła wszędzie. Do nadkoli też mam, ale one nie będą przykręcone, żeby śruby dookoła nie wystawały. Tylko będą tak włożone i przyciśnięte tą płytą taką. I teraz tak, ja tutaj pod te gumy sobie napsikam wosku tam o, żeby też nie gniło. Potem zapsikam to całe jedno, położę płytę, zapsikam drugie, położę płytę, ciężarek postawię na płytę, zapsikam tu i ostatnią płytę położę. Przekręcę to na wkręty i wtedy dopiero od spodu będę go woskował, żeby te wszystkie, nawet tam gdzie wkręty wyjdą na zewnątrz, żeby nie zrobiło się coś takiego jak tu, że to zgniło, bo to było po prostu przewiercone na wylot i tyle, i niczym zabezpieczone od spodu. A jak ja to wezmę tak, zrobię najpierw i wtedy od spodu dopiero będę konserwował tym woskiem, to razem z tymi wkrętami, ze wszystkim to się zakonserwuje i nie powinno gnić. No, cała podłoga jest tutaj zrobiona. Widać, jest takie o tutaj tłuste, nie będę rozmazywał. Pod gumami też wszędzie, o, nawalone towaru. No to wiadomo, no tam trudno. Rdzewki są i teraz kładę płytę i dalej. No i tutaj jest też już zawoskowane. Chyba widać, o, wszędzie fajnie, no. Fajnie, że jest ten ciężarek, tu mi wszystko ładnie przycisnęło, bynajmniej te gumy tu na bokach są ok. Te włożę sobie później, najważniejsze są te, bo z tym mogę mieć problem. Troszeczkę ciężko jest samemu to zakładać, no ale jakoś dam radę. Tak to się prezentuje od spodu po wyczyszczeniu. Wszystko tutaj, co było luźne, czyli bardzo dużo się mi raczej udało zdrapać wszędzie. To, co tutaj jest czarne, to jest, nie wiem, chyba fabryczna jeszcze mastyka. I to jest naprawdę mocne, tego tutaj nie szło zerwać, widać nawet o takie o jest inne, tu na tylnym pasie również. No tutaj w tych wnękach też wszędzie, no gdzie się dało, to starałem się porobić. Tam gdzie była rdza, to w tej właśnie takiej rdza, no tutaj tym forszem L237 pomalowałem.
Jo, tak to wygląda. No wiadomo, no nie jest to nigdy to po piaskowaniu, ale parę lat powinno jeszcze posłużyć. O, nie wiem, czy będzie widać. No i tak to już jest na gotowo. Tutaj poszła warstwa tego wosku typowo do podwozi. Na spód. To sobie wyschło ładnie i potem jeszcze jedną warstwę takiego profili zamkniętych. Tutaj wszędzie wypsikałem elegancko. No i wtedy to się takie żółte wszystko mi porobiło. Ładne, nieładne, ale o, widać, jak ładnie te blachowkręty, wszystko zakonserwowane jest, zabezpieczone. No i jest po prostu żółte wszystko, o. Ja wszystko konserwowałem bez tych otworków. Wtedy zamknąłem je i to wszystko widać tutaj aż zleciało, żeby ładnie to się zrobiło szczelne z tym woskiem. No i tak to wygląda. Spód jest, powiedzmy, że gotowy. No i tutaj o, nam w to nadkole paleciakiem wbili się. I o, widzicie, co się stało tu raptem ile z 2 miesiące? I patrzcie, wszystkie te mastyki są już luźne, o. I sama rdza pod spodem. Po tej zimie jakby tam jeszcze sól weszła, no to tutaj to nadkole to by już całe było zgnite. Tą listwę to ja tutaj akrylem wszystkie otworki zapełniłem dodatkowe. Pod uszczelkę poszedł wosk. No, nadkola mamy <clears throat> tutaj już też zrobione. <clears throat> Tu poszedł ten czarny wosk, no, tak żeby to troszeczkę przyjemniej dla oka wyglądało. No i ogółem on tutaj, no niby jest suchy, ale taki jeszcze nie jest suchy. Zrobiło się zimno niestety i to pewnie też troszeczkę mu nie pomaga. Ale trudno. I tutaj ja w środku zawsze jest jakby no to mocowanie amortyzatora górne.
To ja tutaj zawsze otwieram, bo tu w ogóle na początku nie wiem, czy to były jakieś zaślepki czy co, ale kiedyś to było tu otwarte, tu po bokach i tutaj, i tutaj, ale tam się przecież sypie piach, woda, wszystko do środka, więc ja to kiedyś wziąłem, ładnie osuszyłem, wydmuchałem cały piasek, ile szło, wpsikałem tam właśnie takiego wosku i zakleiłem to silikonem i teraz tak samo zrobiłem. No tutaj drobne zaprawki robię. Wszystko zostało tutaj wypiaskowane. Do pełni szczęścia brakowało tutaj nadkoli. Jedni mówią, żeby dawać nadkole, drudzy, że nie. Ja tu uważam, że tutaj jest sens je dać, bo tutaj zawsze pełno błota, wtedy jest kamyczki, wszystko strzela. Jeszcze sobie tutaj tak troszeczkę niżej to z takiej gumy tu dam, bo jak widać jest po pierwszej jeździe, a zobaczcie, ile tu jest błota. A tak jakby to było tak, chociaż powiedzmy 10 cm niżej, znaczy, bo w ogóle tych nadkoli tu nie było, teraz je przekręciłem dopiero, bo przyszły. Jakby to było tak jeszcze 10 cm niżej, taka guma, to wtedy tam by nic nie szło i to by na pewno przedłużyło żywotność tego. O dziwo nawet fajnie to pasuje. No wiadomo, to troszeczkę się różni, ale to minimalnie opalarką i tutaj, znaczy tak, przykręcić to wszystko fajnie szło, ale było minimalnie naprężone. Ja sobie to ładnie całe opalarką podgrzałem. No i wszystko się fajnie, wszystko się... No, mamy kolejny dzień i tutaj już jakby zmatowałem to wszystko taką gąbką, zaraz wam pokażę. I o tutaj właśnie, gdzie wcześniej nie matowałem lakieru, znaczy minimalnie to tutaj o pozostawało, ale nie ma tego przejścia, a tu gdzie było właśnie takie napryskane, to to elegancko zeszło wszędzie. I tutaj o widać też. Tutaj też to było tak szeroko, to chyba widzieliście też, że coś będzie. Tu możliwe, że coś będzie, bo no bo wiadomo, No tu też musiałem wyszpachlować, bo były dwie dziurki, takie minimalne, po piaskowaniu wyszły. No.
Też mam takie o nadkole. No i zakładamy. Też jakoś pewnie na tutaj blachowkręty czy coś dam. Na epoksyd się wkręci i powinno to trzymać. Z przodu ładnie wyszło. To i z tyłu powinno.